Cześć! Mnóstwo przedsiębiorców poszukuje nowych technik sprzedażowych, dzięki którym będą w stanie zarobić miliony. Psychologia zna takie techniki i w tym odcinku wspomnę Wam o siedmiu takich super skutecznych technikach psychologicznych, dzięki którym wzniesiecie swoją sprzedaż na wyższy poziom. Jeśli jesteś przedsiębiorcą, to z pewnością z niektórych tych technik korzystasz, a co więcej, możesz z nich korzystać nieświadomie, dzięki czemu w stu procentach nie wykorzystujesz ich potencjału. Wobec tego zaczynajmy. Używaj więcej rzeczowników niż czasowników. Brzmi tajemniczo, natomiast w praktyce jest to dziecinnie proste. Badania Gregory'ego Waltona i współpracowników z dwa tysiące dwunastego roku pokazało, że opisywanie swoich preferencji za pomocą rzeczowników bardziej angażuje ludzi, aniżeli opisywanie tych preferencji za pomocą czasowników. Jeżeli więc ktoś chce podkreślić, że kawa w jego życiu pełni ważną rolę, powinien powiedzieć: jestem fanem kawy, zamiast piję mnóstwo kawy. Wykorzystanie rzeczownika w tym przypadku bardziej zaakcentuje to, że ktoś darzy kawę niezwykłą sympatią. Techniki tej można użyć między innymi w opisie swojej oferty lub w zakładce o nas lub kim jesteśmy, a także w zakładce misja i wartości firmy. Jednym z lepszych przykładów użycia tej strategii w praktyce jest slogan znanej i cenionej marki Apart, który brzmi następująco: z miłości do piękna. A przecież równie dobrze mógłby brzmieć: kochamy piękno. Natomiast chyba czujecie, że ta pierwsza wersja jest dużo lepsza. Zanim poprosisz, daj. Kilka lat temu Gary Vaynerchuk w swojej książce Ekonomia Wdzięczności dokładnie opisał strategię budowania zaangażowania, jednocześnie budowania sprzedaży i pozyskiwania klientów za pomocą wzajemnego zaufania. Jednak nie był on pierwszą osobą na świecie, która zauważyła, że coś takiego jak wdzięczność istnieje i że bardzo dobrze przekłada się to na płaszczyznę biznesową. W psychologii uznaje się, że profesor Robert Cialdini jest takim pionierem i popularyzatorem różnych technik wywierania wpływu. No i właśnie jedną z nich, którą opisał w swojej książce Wywieraniu wpływu na ludzi teoria i praktyka, jest reguła wzajemności. Mówi ona o tym, że chętniej spełniamy prośby osób, które już wcześniej zrobiły coś dobrego dla nas. Ciekawe jest to, że nie musimy się rewanżować w ten sam sposób, tylko liczy się sam gest wzajemności. Wdzięczność jest wpisana w naszą kulturę. Kiedy ktoś zrobi coś dobrego dla nas, od razu chcemy się odwzajemnić i zrewanżować. Zresztą taki motyw bardzo często jest wykorzystywany w filmach, kiedy to na przykład superbohater ratuje komuś życie i ten ktoś mówi: jestem ci dozgodnie wdzięczny, albo zamiast tego mówi: jak mogę ci się odwdzięczyć. W praktyce biznesowej regułę tę można wykorzystywać na różnych płaszczyznach, natomiast najłatwiej jest ją zaaplikować w mediach społecznościowych, bowiem możesz dawać swoim klientom darmową wiedzę w swoich mediach, to znaczy na Facebooku, na Instagramie czy na YouTubie, No i ważne jest to, żebyś stał się ekspertem z tej dziedziny, znał się na rzeczy i mówił rzeczy bardzo, ale to bardzo merytoryczne. Wówczas Twoi klienci poczują, że dajesz im super, ekstra, fantastyczną wartość. Możesz też za darmo dawać swój produkt, który będzie pełnił funkcję lead magnetu, czyli takiego magnesu na klientów, dzięki któremu poszerzy się grono Twoich stałych odbiorców. Zresztą technika ta bardzo ładnie, tak nieskromnie powiem, jest pokazana i zobrazowana na moim przykładzie. Zobaczcie, ile postów, ile materiałów wrzucam do sieci absolutnie za darmo. Na moim Instagramie i Facebooku prawie codziennie jest post. Na YouTubie co kilka dni także jest jakiś nowy film lub też co kilka tygodni. No a także napisałem książkę dwadzieścia ciekawostek psychologicznych, których grzech nie znać. Możesz ją pobrać klikając w link, który jest w opisie tego filmu. No i książka ta pełni właśnie funkcję takiego lead magnetu. I mówię to z ręką na sercu, bo wiem, że chcę być z Wami szczery, bo relacje szczerości też w biznesie się liczą. Manifestuj cechy przywódcze. Klienci chętniej kupują produkty od sprzedawców, którzy są pewni siebie. Zresztą osoby, które są pewne siebie, osiągają większe sukcesy zarówno na płaszczyźnie biznesowej i tej materialnej, jak i tej osobistej i relacyjnej. Prowadząc firmę i sprzedając swoje usługi lub też produkty, musisz być pewny siebie. To jest absolutny fundament biznesu. No i w tym momencie pojawia się pewne rozwarstwienie między tym, jaki jesteś na zewnątrz i jak widzą cię ludzie, a tym, co w rzeczywistości czujesz. Bowiem ludziom dookoła ciebie nie do końca zależy na tym, aby poznać twoje stany emocjonalne. Ich to zupełnie nie interesuje, niestety. Natomiast na podstawie twojego wyglądu, twojego wizerunku będą w stanie mogli cię ocenić między innymi na płaszczyźnie emocjonalnej i przypisać ci cechy przywódcze lub też cechy takie bardziej uległe. Mając tę wiedzę, możemy dojść do wniosku, że wystarczy skorzystać z pewnych technik autoprezentacyjnych, aby teoretycznie i praktycznie zresztą też podnieść swoją pewność siebie. No i jest to oczywiście temat rzeka. Na ten temat chciałbym nagrać osobny film, natomiast teraz powiem Ci o kilku takich zupełnie podstawowych technikach. Jedną z podstaw jest gestykulacja, czyli to, w jaki sposób poruszasz swoim ciałem. Warto o nią zadbać z tego względu, że jej brak może zostać uznany przez Twojego rozmówcę czy Twojego potencjalnego klienta za brak zainteresowania. Natomiast jej nadmiar, czyli kiedy będziesz zbyt ekspresyjny, może zostać odebrany w ten sposób, jakobyś był osobą zbyt chaotyczną i neurotyczną jednocześnie. Ważne jest więc to, aby dopasować to, co pokazujemy, do tego, o czym mówimy. Jeśli chcemy zaznaczyć, że klient ma do wyboru trzy określone produkty, to możemy to właśnie zamanifestować w ten sposób, jak ja przed chwilą. Jeśli chcemy zwrócić uwagę całej grupy na nas podczas jakiejś prezentacji, to wystarczy, że delikatnie podniesiemy rękę w górę i założę się z pewnością, że właśnie na tą rękę w tym momencie popatrzyłeś. Kolejną kwestią jest mruganie. Warto się na nim skupić, choć ja osobiście nie jestem fanem ingerowania aż w tak mocno fizjologiczne odruchy, jakim jest na przykład mruganie.
Natomiast badania pokazują, że osoby, które mrugają częściej, mogą być uznane za mniej pewne siebie, a także nawet mniej inteligentne. Dlatego warto zwrócić nawet na mruganie uwagę. Jeśli jesteśmy przy mruganiu, to nie sposób nie wspomnieć o wzroku. Podczas rozmowy z klientem warto jest mu patrzeć prosto w oczy. Oczywiście przyglądamy się tak nie przez cały czas, bo może to być odebrane także negatywnie, więc od czasu do czasu warto gdzieś tym wzrokiem uciec, na przykład na filiżankę kawy, którą podnosimy, lub też na długopis, którym coś zapisujemy. Ważne jest to, aby nie wpatrywać się w rozmówcę zbyt długo, bo może to wywołać u niego chęć przybrania strategii obronnej, lub też nie biegać tym wzrokiem dookoła, bo wtedy nasz rozmówca może uznać, że nie jesteśmy zainteresowani rozmową, no i też nie chcemy przybić z nim na przykład jakiegoś dobrego kontraktu. Kolejną kwestią jest ton głosu. Jeśli mówisz wolno, akcentujesz każdą sylabę, czyli mówisz w ten sposób, to możesz zostać uznany za osobę inteligentną, mądrą, stanowczą, dominującą i pewną siebie. Natomiast mimo wszystko brakuje Ci energii. Dlatego warto nieco przyspieszyć swój sposób mówienia do takiego na przykład poziomu, dzięki czemu będziesz uznany za osobę energiczną, czyli za osobę, która ma zapał do pracy i która wykazuje pełne zainteresowanie i zaangażowanie w relacje z klientem. Tych technik jest jeszcze dużo, dużo więcej, ale w tym filmie nie chcę się na nich bezpośrednio skupiać, ale jeśli Ty jesteś nimi zainteresowany, to zaznacz koniecznie w ankiecie, która wyświetla się w tym rogu. Wpleć historię do oferty. Storytelling zawładnął sceną marketingową kilka lat temu. Pamiętam, jak organizowano wiele różnych szkoleń z zakresu pisania historii i opowiadania w sposób bardzo fajny, spójny, ciekawy, interesujący, tak aby klient kupował produkty danej marki. Ale dlaczego chcemy czytać historie innych osób i dlaczego działa to na nas aż tak sugestywnie? Otóż opowieści niezwykle mocno angażują nasz mózg i jego różne części. Począwszy od tej, która jest odpowiedzialna za podejmowanie decyzji i racjonalność, bo ta część skupia się na tym, czy historia jest racjonalna, czy ciąg logiczny jest zachowany, jak i równie mocno jest zaangażowana część emocjonalna, która angażuje nas w tę historię bardziej osobiście. Słuchając lub czytając opowieści, szukamy punktów wspólnych z naszym bohaterem. Bowiem zastanawiamy się, czy wybralibyśmy na jego miejscu tę samą opcję, czy postąpilibyśmy inaczej i z przyjemnością śledzimy losy owego bohatera. Dlatego też tak wielką popularnością cieszą się książki, seriale, filmy, a także niestety seriale paradokumentalne. W każdym razie, sprzedając produkt lub usługę, warto wpleść do oferty historię danego produktu, czyli jak ten produkt powstał, po co powstał, jak może zmienić Twoje życie i jak zmienił życie innych ludzi. Ważne jest to, aby historia ta była na tyle uniwersalna, żeby każdy mógł znaleźć punkty wspólne z bohaterem danej historii, a jednocześnie Musi ona zawierać takie delikatne elementy, delikatne punkciki skierowane tylko do grupy docelowej, czyli naszego targetu, na przykład do graczy komputerowych czy do fanów skateboardingu. Pokaż straty, a nie zysk. Warto wiedzieć, że ryzyko straty motywuje nas bardziej niż perspektywa zysku. Na ten temat powstało mnóstwo badań psychologicznych, natomiast ja mam jedno swoje ulubione. Zostało ono opisane w książce Barry'ego Schwartza pod tytułem Paradoks wyboru. Jak w większości badań psychologicznych, tak i w tym, badani zostali podzieleni na dwie grupy. Pierwsza z nich dostała cenę samochodu wraz z dodatkowym wyposażeniem, czyli pierdołami, których ogólnie nie potrzebujemy, no ale jak już są, to szkoda je wyrzucić. No i mogli oni zadecydować, czy kupują dany samochód właśnie w tej cenie, w cenie, w której wliczony jest ten dodatkowy asortyment, czy też zmniejszają tę cenę, jednocześnie pozbywając się dodatkowego wyposażenia. Druga grupa dostała cenę podstawową samochodu, to znaczy bez wyposażenia dodatkowego. Natomiast mogli oni takie wyposażenie dodać, wówczas cena całego produktu by wzrosła, to oczywiste. No i oczywiście zadaniem pierwszej, jak i drugiej grupy był wybór jednej oferty. Wyniki pokazały, że w pierwszej sytuacji badani wydali więcej pieniędzy. To znaczy, że skoro już tak jakby te akcesoria dodatkowe były wliczone w cenę samochodu, no to szkoda je było usuwać i szkoda by było się ich pozbywać. W związku z tym pomyśleli, że ach, niech już będzie, droższy też jest fajny. Wniosek jest prosty. Ludzie nie lubią tracić. Wyniki tych badań bardzo łatwo można przenieść na płaszczyznę biznesową. To znaczy, pisząc swoją ofertę, warto zaproponować klientowi najbardziej napakowaną, taką największą ofertę, która będzie jednocześnie najdroższa i dodatkowo przedstawić także dwie pozostałe oferty, które są znacznie tańsze i jednocześnie są znacznie gorsze. Ogranicz zasoby produktu. Jest to moja ulubiona strategia. Po pierwsze dlatego, że jest bardzo skuteczna, a po drugie dlatego, że korzysta z niej praktycznie każdy przedsiębiorca i większość z nich robi to nieświadomie, przez co robi to źle. Najgorsze i najmniej etyczne z mojego punktu widzenia są specjalne wtyczki umieszczone na stronie internetowej, które pokazują, że na przykład zostały tylko trzy sztuki danego produktu, jednocześnie wywierając sztuczną presję na kliencie, bowiem to, że zostały trzy ilości danego produktu, jest wierutnym kłamstwem. Tę technikę także doskonale opisał profesor Robert Cialdini, nazywając ją zasadą niedostępności. Mówi ona o tym, że jeżeli coś jest trudno dostępne, no to też jest bardziej pożądane. Ale to nie wszystko, bo w tym przypadku także mam swoje ulubione badanie. Zostało ono przeprowadzone kilkadziesiąt lat temu przez Stefana Vorhela No i badani zostali podzieleni na grupy, po czym mieli oceniać jakość smaku herbatników. W jednym pudełku było ich dziesięć, a w drugim jedynie dwa. Ważne jest to, że herbatniki nie różniły się smakiem, były dokładnie takie same. Mimo to badanym bardziej smakowały herbatniki z pudełka, w którym było ich mniej. Musicie przyznać, że jest to bardzo interesujące. Co więcej, gdy zmalała liczba herbatników z tego pierwszego pudełka, czyli tam, gdzie początkowo było ich dziesięć, no to zaczęły one bardziej smakować niż te herbatniki z drugiego pudełka, w którym cały czas znajdowały się dwa ciastka. Tak więc przy tworzeniu oferty pamiętaj o tym, aby ograniczyć ilość Twojego produktu. Najbardziej wyświechtanymi, a jednocześnie bardzo skutecznymi sloganami są: zostały tylko dwie sztuki, oferta ważna do wyczerpania zapasów albo też promocja ważna do końca marca. Dawaj mało opcji wyboru. Żyjemy w erze skrajnego konsumpcjonizmu i postępującego kapitalizmu, czyli chcąc kupić jakiś produkt, idziemy do sklepu, nie zastanawiamy się zbyt długo nad zakupem i kupujemy to. Chyba że mamy do czynienia z produktami, które są bardziej wartościowe, bardziej cenne, na przykład z laptopem, smartfonem, domem czy samochodem. Natomiast jeśli chodzi o produkty z branży F M C G, to zbyt długo nie zastanawiamy się nad zakupem i kupujemy je praktycznie od tak. Dla przedsiębiorcy czy też sprzedawcy proces zastanawiania się klienta nad zakupem nie jest niczym dobrym, bowiem w trakcie zastanawiania się, to znaczy analizowania danej sytuacji, klient może pomyśleć, że być może znajdzie jakiś tańszy produkt u innej konkurencyjnej firmy, albo też całkowicie zrezygnuje z zakupu danego produktu, no bo najzwyczajniej w świecie nie jest on mu potrzebny. Dlatego też sprzedawcy powinni maksymalnie ograniczyć czas zastanawiania się klienta nad zakupem produktu. Jak to zrobić? To bardzo proste. Wystarczy zaproponować mniej opcji wyboru. Jeśli dziewczyna w wieku dziewiętnastu lat szuka swojej wymarzonej sukienki na studniówkę i do wyboru ma ponad sto opcji, no to jestem przekonany i wiem to z doświadczenia, że ta decyzja poczeka przez kilka dni, a być może nawet kilka tygodni. Gdyby jednak miała wyłącznie trzy opcje do wyboru, no to z pewnością decyzja ta zostałaby podjęta jednego dnia. To właśnie nazywa się paradoksem wyboru, czyli im mniej opcji wyboru mamy, tym łatwiej nam podjąć decyzję. Wobec tego nie pozwól klientowi zastanawiać się nad zakupem i wyborem konkretnej opcji Twojego produktu, tylko maksymalnie zawęź możliwości. A z mojej strony to by było na tyle. Mam nadzieję, że tych siedem strategii podniesie Twoją sprzedaż, a także sprawi, że będziesz bardziej świadomym sprzedawcą, przedsiębiorcą, czy też konsumentem, no bo jednocześnie będąc przedsiębiorcą jesteś cały czas konsumentem. A ja przypominam Ci także, że w opisie znajduje się link do mojej darmowej książki dwadzieścia ciekawostek psychologicznych, których grzech nie znać. Życzę Ci wszystkiego dobrego, miłego dnia i do zobaczenia.